Siema, tutaj Paluch dziewięć dziewięć siedem. Dnia jedenastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zwolniłem się z policji po dziesięciu latach służby. Jeżeli trafiłeś tutaj po raz pierwszy, zachęcam Cię do subskrypcji, zobaczenia poprzednich nagrań, abyś odwiedził mojego Instagrama, Facebooka oraz TikToka. No to zaczynamy z dzisiejszym odcinkiem. Na wstępie dziękuję Wam za wszystkie komentarze pod poprzednim filmem. E, odnośnie <laughs> flagi, ona nie jest zawieszona, tylko wsadzona, bo jest drzewiec, bo tam złośliwce pisali, że to flaga Indonezji. Nie, to flaga Polski. Na spokojnie, ona nie wisi, jest wsadzona. E, jeszcze jedna rzecz, bo widziałem fajnego, nazwijmy to mema z generałem Jaruzelskim, mnie ktoś porównał. E, mordo, odezwij się do mnie, to ci na flaszkę wyślę, bo udało ci się to naprawdę. Wracając do poprzedniego materiału, cieszę się, że część z Was zwróciła uwagę, iż rzecznik nie musi poda- posiadać czapki. To właśnie pokazuje, że nie dla wszystkich są takie same przepisy i to się tyczy policjantów oraz cywilów. Rzecznik prasowy reprezentuje policję podczas wystąpień przed kamerą. I w mojej ocenie powinien być umundurowany w sposób odpowiedni, jak to się wymaga od innych policjantów. To tak jakby przepisem był zwolniony z posiadania broni palnej czy środków przymusu bezpośredniego podczas wystąpień przed kamerą, bo by ktoś wychodził z założenia, że rzecznika nikt nie zaatakuje. Byłem kiedyś na szkoleniu w Sułkowicach w zakładzie kynologii policyjnej i na stołówce podczas pobierania posiłku e, kobitka, która wydawała żywność, pyta się mnie, czy jestem przewodnikiem psa, bo wziąłem jogurt. Ja mówię, że nie, że nie jestem przewodnikiem psa. Przyjechałem na szkolenie z taktyki technik interwencji policji. Ona mówi, że jogurt mi się nie należy. Dla mnie to są takie sytuacje bardzo dziwne, bo mam rozumieć, że policjant przewodnik psa służbowego ma inny brzuch od pozostałych policjantów. Wkurwiające jest to, że nie traktuje się wszystkich jedną miarą. Jednym za brak czapki kręci się postępowania, drudzy zgodnie z przepisami nie muszą jej posiadać. To tyle tytułem wstępu. Dziś kolejna litera i kryje się pod nią słowo wyniki. Co to są wyniki w policji? Szeroko rozumiana statystyka, zaczynając od, od ilości legitów, czyli osób spisanych, wystawionych, wystawionych mandatów karnych, ujawnionych i zatrzymanych, zatrzymanych przestępców. Każdy przełożony wypiera się statystyki, a ona była, jest i będzie. W mojej jednostce po kilku wtopach na terenie całej Polski nikt z przełożonych nie mówił wprost, że ma przynieść pięć mandatów, e, czy załóżmy trzech tam ujawnić nietrzeźwych kierujących.
E, gdybym powiedział, że tak było, to po prostu bym skłamał, a nie mam w ogóle tego na celu. Tak jak wcześniej zapowiadałem, chcę mówić szczerą prawdę i tylko prawdę i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Odbywało się to w taki sposób, że odprawiający mówił do nas, że pouczenia nie są mile widziane. W Szczecinie policjanci mieli sposób taki, aby zwracać uwagę sprawcom wykroczeń, bo tego się nie wykazuje w systemie. Tym samym dowódca nie miał problemu, że pouczyłeś kogoś. W okresie pandemii COVID było kombo jak chuj. Mieli u góry ciśnienie i kazali ujawniać sprawców wykroczeń i stosować represje w postaci mandatów bądź wniosków o ukaranie do sądu. Przez to policjanci pisali mandaty, w tym ja też pisałem te mandaty, ale po chwili jak zobaczyliśmy, że z tego tytułu mogą być problemy prawne, zaczęliśmy nakładać wnioski o ukaranie do sądu, aby tą kwestię rozstrzygnął sąd. Taka typowa psychologia, żeby to sąd sobie rozstrzygał, a nie żeby policjant był tego, temu winien. Ja w tym okresie dalej robiłem swoje, to znaczy zatrzymywałem nietrzeźwych kierujących, ujawniałem przy osobach kontrolowanych środki odurzające oraz zatrzymywałem sprawców e, przestępstw na gorącym uczynku. Tym samym miałem większy luz odnośnie pisania mandatów za maseczki. Ale nie wypieram się, parę ich wystawiłem. Statystyka jest prowadzona również pod kątem ujawnionych nietrzeźwych kierujących. I przez to, że jest duże parcie na to, a brakuje odpowiednich liczb w słupku, to podciąga się pod to nietrzeźwych kierujących rowerami. Aby to fajnie brzmiało. Mimo że to dotyczy nietrzeźwych kierujących pojazdami mechanicznymi. Takie zakłamywanie statystyki. Z narkotykami wygląda to tak samo. W każdej jednostce policji jest narzucona e, odpowiednia ilość, jaką policjanci mają w danym roku kalendarzowym e, zatrzymać. To znaczy na przykład tam siedem kilo marihuany i dziesięć kilo amfetaminy, czyli środków odurzających, narkotyków twardych. Więc pod koniec roku każdy gram trawy jest na wagę złota. Jeden z opłaconych obrońców policji twierdził, że nie ma statystyki odnośnie e, poszukiwanych. On takiej tabelki nie widział. Kłamczuch i lej woda. Nic więcej, bo taka statystyka również jest prowadzona, dlatego co jakiś czas jest wielka sraka i trzeba szukać poszukiwanych na siłę. Jeździć do jednej chaty po dziesięć razy i to samo słyszeć, że panowie, ja już mówiłam innym policjantom, że ten dom kupiliśmy pięć lat temu i takiego człowieka nie znamy. Ile razy mam jeszcze wam to powtórzyć? I taki pies zbiera joby od ludzi, bo jakiś dzban chce dwadzieścia notak, no, notatek z kontroli jednego adresu. Niejednokrotnie słyszałem, jak przełożeni mówili, że wykroczeń jest wystarczająca liczba, ale przydałoby się ujawnić jeszcze jakieś przestępstwo. Króluje takie powiedzenie: dzisiaj rekord, jutro norma. To znaczy zrobisz pięć pijaków w miesiącu, jesteś zajebisty.
Jeżeli w kolejnym miesiącu już zrobisz czterech, trzech, no to już jest coś nie tak. No ale prawda jest taka, że społeczeństwo też się zmienia oraz robi się coraz cwańsze. Policjanci stojący cały czas w danym miejscu będą mniej ujawniać wykroczeń i przestępstw popełnianych przez obywateli. Ponieważ obywatele w danym miejscu będą zdejmować nogę z gazu, bo wiedzą, że w tym miejscu zawsze czyha na nich patrol policji. Wracając do nietrzeźwych kierujących, w Goleniowie na nocce potrafiłem zatrzymać trzech pijanych kierowców pojazdami mechanicznymi, nie rowerzystów. I ten wysoki wynik zawdzięczam w dużej mierze obywatelom Ukrainy. Byli i tacy policjanci, którzy zatrzymywali pięciu. W mojej ocenie poważne przestępstwo, ponieważ taki człowiek za kierownicą jest potencjalnym zabójcą i w tej kwestii uważam, że powinien być brak litości. Mówiąc naszym żargonem, jak masz odpowiednią ilość jedynek, czyli wyników, to twój przełożony sporządza na ciebie wniosek nagrodowy i jest szansa dostać nagrodę kwartalną, która wynosi zazwyczaj trzysta złotych. A ten, co nie robi, dostanie dwieście pięćdziesiąt złotych. Tak to się odbywało w Goleniowie i dalej odbywa, więc system nagradzania jest do dupy. Dlatego dużo policjantów ma wyłożone na patrolowaniu miasta pod kątem przestępstw, bo finansowo to się nie opłaca. A wychodzą z założenia, im więcej zrobisz, tym większe prawdopodobieństwo wtopy. Jak brakuje poszukiwanych, to kierownik szczuje policjantów, że za każdych trzech zatrzymanych poszukiwanych napisze na ciebie paluch wniosek. I było wiele takich sytuacji i również takie miałem, że poszły na mnie trzy wnioski nagrodowe, a nagrodę dostałem tylko jedną. Te wcześniej wspomniane trzysta złotych oczywiście. Co prawda nie robiłem tego tylko dla pieniędzy, a idei własnej satysfakcji doskonale o tym wiecie, no ale za dziękuję nic się nie kupuje. Jeżeli miała być kasa za trzy wnioski nagrodowe, to powinna być za trzy wnioski nagrodowe. Komendant nagrodę już dostanie zupełnie inną właśnie za tych policjantów, którzy pracują. Policjanci nie byli i nie są doceniani przez wielu przełożonych. Szczuje się ich stopniami, nagrodami i stołkami. Najgorsze jest to, że część z nich bierze udział w wyścigu szczurów, a co gorsza podpierdalają się nawzajem, aby wykluczyć kogoś z tej walki. Zwykłe dziadostwo na takich ludzi to tylko nalać, nic więcej. <clears throat> Nigdy tego nie rozumiałem Bo są to tak śmieszne pieniądze, że skręcając długopisy możesz sobie dorobić te dwieście złotych, a nie musisz tracić przy tym swojego honoru i z czystym sumieniem możesz chłopaku spojrzeć sobie w lustro. Zdarzały się też sytuacje, że szczury, które biegły w tym wyścigu, karali swoich ojców czy matki, bo mandat to mandat. Zwykłe dziadostwo i zawsze mnie to wkurwiało, że część z policjantów to debile do kwadratu. Nie powinno to tak się odbywać, no ale niestety mają takie podejście dla awansu, wolą stracić kumpla, koleżankę, aby zostać dzielnicowym, technikiem, przewodnikiem psa i tak dalej. Do nikogo z was tego personalnie nie kieruję, żeby tam się nie obraził jeden z drugim. Temat nagród i dodatków e, oraz wynagrodzenia poruszę w kolejnych odsłonach, publikując to na podstawie swoich wyciągów z konta bankowego. Podczas akcji Bezpieczny Pieszy czy akcja Znicz są wyszczególnione wykroczenia, za które policjanci mają rozliczać obywateli, aby zgadzało się to w słupku. I pada wtedy pytanie, jest akcja pieszy, a nie masz ujawnionych sprawców wykroczeń przechodzenia w miejscu niedozwolonym? Ale kierowniku, są dwa mandaty za telefon. Ty rozumiesz, co się do ciebie mówi? Pieszy, nie kierujący. Tak to wygląda. Pokrótce omówiłem dla was wyniki w policji. Kiedyś poświęcę na to dużo więcej czasu. Nie chciałbym, żeby te filmiki miały tam łączny czas, powiedzmy pół godziny czy czterdzieści minut. Ktoś mi zasugerował słusznie. Część komentarzy przeczytałem, jak miałem chwilę wolną. Postaram się, żeby one były krótsze, także to by było tyle odnośnie tej litery W. Chciałbym, abyście wiedzieli, że statystyka istnieje. Jeżeli ktoś mówi, że nie istnieje, to jest czyste kłamstwo. W ostatnim nagraniu wspomniałem, że radiowóz sto pięć to trup i nagle trafił na serwis, co mnie bardzo cieszy, że policjanci już nie będą się poruszać niesprawnym pojazdem. W dzień publikacji mojego filmu i mojego bycia już cywilem, czyli jedenastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pojawiło się nagranie, jak policjanci z K P P Goleniów popełnili szereg wykroczeń tym pojazdem. W mojej ocenie, a znam tą kijankę doskonale, nie była to do końca wina policjantów, bo w tym pojeździe podczas jazdy potrafiły nagle zgasnąć wszystkie światła uprzywilejowania i nie działały w nim niejednokrotnie sygnały dźwiękowe.
Policjanci pobierali ten pojazd, bo mieli go wskazanego na karcie pracy. A druga sprawa, że w Goleniowie nie tylko jest duży deficyt pojazdów służbowych. Dziwi mnie to, że jest tak duży deficyt, a będąc w Komendzie Wojewódzkiej, chociażby się rozliczając tam e, z tych naszych policyjnych gadżetów, to od groma stoi elektryków i na to są pieniądze. Nawet na to są pieniądze, żeby komendant miał inny samochód w Goleniowie niż dotychczas. A, a dla policjantów liniowych, którzy wykonują najcięższą robotę policyjną, nie ma tego, no. Nie powinno to tak wyglądać. Mam nadzieję, że coś się zmieni. E, jeżeli moje przypuszczenia mają odzwierciedlenie odnośnie tego pojazdu w tej konkretnej sytuacji, to powinien za to ponieść e, odpowiedzialność komendant. Bo wiele notatek było napisanych właśnie na ten radiowóz. Przypuszczam, że tam z jedna notatka to gdzieś moja tam się wala. Bynajmniej powinna się walać. E, ale one zapewne trafiły do śmieci. Wiem, że śledzą ten kanał policjanci z Komendy Wojewódzkiej Policji w Szczecinie, bo również też tam mam kolegów, z którymi służyłem w Szczecinie, czy byłem na kursie podstawowym i tak dalej, i tak dalej. Oraz mam świadomość tego, że ogląda ten kanał pierwszy zastępca komendanta wojewódzkiego Policji w Szczecinie, inspektor Ryszard Gan, który wielokrotnie zapowiada, że policja w Nowogardzie czy w Goleniowie przejdzie reformę na lepsze. Mam parę jeszcze takich trupów w szafie odnośnie Goleniowa i Nowogardu. Jeżeli Wydział Kontroli, czy wcześniej wspomniany inspektor Ryszard Gan byłby zainteresowany, to zapraszam. Bo numer cały czas mam ten sam. Ja nie zmieniłem numeru, macie w aktach e, moich osobowych numer telefonu. Cały czas jestem dostępny pod tym e, numerem telefonu. Nikogo nie mam zamiaru nagrywać i tak dalej. Chciałbym, żeby po prostu pewne rzeczy się zmieniły i żeby policjantom lepiej się pracowało, tym policjantom na ulicy. E, wcześniej wspomniany ten policjant był dowódcą oddziału prewencji policji w Szczecinie, jak ja tam pełniłem służbę. E, I nigdy takiego dziadostwa tam nie było, jak jest w Goleniowie i w Nowogardzie. Tam pojazdy były zadbane, wysprzątane, one były sprawne i gotowe do pracy, do działań. W Goleniowie czy w Nowogardzie wiele do życzenia zostawiają te pojazdy. Życzyłbym Wam, abyście mieli pojazdy służbowe, czytaj radiowozy sprawne, tak jak Oddział Prewencji Policji w Szczecinie, czy Posterunek Policji w Stepnicy. To by było na tyle w dniu dzisiejszym. Mam nadzieję, że we wtorek o godzinie ósmej rano znowu na odprawie będziecie o mnie gadać. Parę jeszcze jakichś hiciorów mam, opublikuję w kolejnych nagraniach. Tymczasem trzymajcie się, wylewajcie się na komentarzach, na TikToku. Jeszcze raz zapraszam do subskrypcji, dzwoneczka, abyście byli na bieżąco. Siema!